Cześć, z tej strony Kacper. Zapraszam Was na porównanie dwóch termorobotów z Lidla, czyli Monsieur Cuisine Smart oraz Monsieur Cuisine Connect. Zacznijmy od opakowania i akcesoriów. W obu przypadkach mamy dokładnie taki sam zestaw i nie zauważam tutaj żadnych różnic. W obu modelach mamy motylek do mieszania i ubijania, jest pojemnik do gotowania ryżu oraz nakładka do gotowania na parze. Trochę różnic jest jedynie przy misy, ponieważ w Monsieur Cuisine Connect mamy do dyspozycji rączki po boku, a w nowym modelu jest jeszcze jedna rączka od przodu, co przydaje się do trzymania tej misy jedną ręką. Sprawdza się to faktycznie chociażby przy przelewaniu ciasta na blachę, czy na przykład koktajli do szklanek. Drugą zmianą w misy są oznaczenia wytłoczone na ściance. W starszym modelu są jedynie kropki i rzymskie cyfry 1, 2 oraz 3, a w Monsieur Cuisine Smart wygląda to bardziej przejrzyście i mamy oznaczone pojemności od pół do 3 litrów z oznaczeniem już zwykłymi cyframi arabskimi. W obu przypadkach maksymalna pojemność misy to 4,5 litra, z czego do użytku realnie są maksymalnie 3 litry. Na dnie mis mamy do dyspozycji takie same noże złożone z 4 ostrzy. Są one zaczepiane od spodu przy pomocy przesuwanej blokady. Na misę nakładamy pokrywę z miarką. Wyglądają one bardzo podobnie, jedynie widać delikatnie mocniejsze wycięcia przy uchwytach w nowszej wersji robota. Zdaje mi się jednak, że w Monsieur Cuisine Smart uszczelka od spodu pokrywy jest zamocowana nieco solidniej. Miałem styczność z dwoma egzemplarzami Monsieur Cuisine Connect i w obu pojawiał się czasem problem podwijania tej uszczelki, a w nowym modelu mam wrażenie, że całość jest osadzona mocniej i nie odnotowałem do tej pory żadnego przesuwania się podczas zakładania i ściągania misy. Dodam jeszcze, że misa z nowszego Lidlomixa nie będzie pasowała do starszego. Całość jest tutaj delikatnie wyższa, a jednocześnie węższa, przez co wchodzi w głębię obudowę robota, no a oprócz tego delikatnie inne są zaczepy, przez co w starszym modelu ta misa nie będzie miała się jak trzymać. Jeśli chodzi o obudowę samych robotów, to już na pierwszy rzut oka widać kilka charakterystycznych zmian. Przede wszystkim pod względem rozmiarów, ponieważ nowy model jest delikatnie krótszy, ale wyższy. W przypadku Monsieur Cuisine Smart wymiary to około 47 głębokości na 28 cm szerokości, a wysokość bez misy to 27 cm. W Monsieur Cuisine Connect głębokość to 50 cm, szerokość jakieś 28, a wysokość to 25 cm. Druga znacząca różnica to ekran. W dotychczasowym modelu ma on przekątną 7 cali, a w nowym urósł do 8 cali. Wyświetlane treści są więc bardziej czytelne, a na ekranie jednocześnie może zmieścić się więcej treści. Oprócz tego wyświetlacz Monsieur Cuisine Smart jest bardziej czuły na dotyk i wybierając chociażby jakieś opcje, wystarczy delikatne muśnięcie palcem. W Monsieur Cuisine Smart dotyk czasami się przycina, szczególnie przy rogach ekranu. Delikatną zmianą jest jeszcze umieszczenie logo. Z lewego górnego rogu na prawy dolny to logo przewędrowało, jednak no jest to już taka zmiana tylko kosmetyczna.
Reszta, czyli lokalizacja pokrętła pod ekranem, włącznika po prawej stronie i przewodu na tyle z możliwością chowania nadmiaru kabla, są już tutaj takie same. Jeśli chodzi o łączność, to oba Lidlomixy łączą się z internetem za pomocą sieci Wi-Fi 2,4 GHz. Konfiguracja nowszego modelu jest jednak szybsza, nie pojawiają się żadne problemy z nawiązywaniem połączenia, do tego wyłączając i ponownie włączając Monsieur Cuisine Smart, całość jest szybciej gotowa do pracy. Po nieco ponad pół minuty możemy już korzystać ze wszystkich funkcji, a internet jest już połączony. W Monsieur Cuisine Connect może sam robot włącza się z 5 sekund krócej, no ale na połączenie z siecią musimy zaczekać jakieś nawet półtorej minuty, co już znacząco wydłuża czas oczekiwania. Różnicą jest też konto, na które logujemy się w obu urządzeniach. Monsieur Cuisine Connect potrzebuje konta w aplikacji Monsieur Cuisine. Nowy model to jednak także stopniowo nowa wprowadzana aplikacja, której nie obsługuje już firma Hoyer Handel, tylko bezpośrednio Lidl. Dlatego też w Monsieur Cuisine Smart logujemy się podczas konfiguracji już do konta Lidl i mogą być to takie same dane, jak chociażby w przypadku sklepu internetowego. Jak już wspomniałem o aplikacjach, to też kilka słów o nich. W obu robotach po zalogowaniu się na to samo konto mamy dostęp do wszystkich przepisów na robocie i w aplikacji. Nawiązywana jest też podstawowa łączność polegająca na synchronizacji polubionych przepisów między maszyną a aplikacją. Poza tym w obu programach możemy przeglądać przepisy czy tworzyć listy zakupów. Jest jednak jedna podstawowa różnica. Aplikacja do Monsieur Cuisine Connect jest dostępna od początku w języku polskim. Możemy więc bez problemu korzystać ze wszystkich funkcji i ze zrozumieniem przeglądać przepisy. Nowa aplikacja do Monsieur Cuisine Smart jest obecnie wyłącznie po francusku i nie jest widoczna w sklepach z aplikacjami, no chyba że użyjemy VPN-a, no ewentualnie możemy też pobrać zwykły plik APK. Kilka słów o aplikacji i jej funkcjonalności powiedziałem w osobnym filmie, dołączam go w kartach. Ogólnie jednak mamy tutaj więcej funkcji, możemy chociażby uruchamiać przepisy na robocie jednym kliknięciem, czy synchronizować stworzone jadłospisy. Nowa aplikacja to też większe możliwości sterowania urządzeniem, ponieważ możemy zintegrować całość z Google Home, dodając nową usługę Monsieur Cuisine, przez co robot automatycznie pojawia się w systemie. Ważne jest natomiast to, że asystent Google w połączeniu z Monsieur Cuisine Smart nie musi być już po francusku. Na telefonie korzystałem głównie po polsku, a w Nest Hubie po angielsku i w obu przypadkach funkcjonalność była zachowana. Możemy więc wygasić czy podświetlić ekran, włączyć jakiś tryb automatyczny, czy na przykład zmienić prędkość. Nie znajdziemy jednak żadnego przepisu, nie uruchomimy działania zdalnie, czy nie zatrzymamy pracy. Czasami jeszcze jednak widać, że te komendy głosowe nie zawsze działają. Co ciekawe jednak funkcje wybierane już bezpośrednio na ekranie Google Nest Hub działają zawsze w 100% dobrze. Najwięcej różnic w tych robotach znajdziemy jednak w systemach. Monsieur Cuisine Smart ma całkowicie przebudowany interfejs, całość jest bardziej intuicyjna i przejrzysta, a wszelkie ikony czy przepisy, czy nawet ustawienia wyglądają bardziej nowocześnie i po prostu przyjemniej dla oka. Po włączeniu Monsieur Cuisine Smart zobaczymy ekran podzielony na dwie części, są tu przepisy oraz programy.
W starszym modelu mamy od razu ekran do ustawień ręcznych, a dopiero od góry znajdziemy klawisz przenoszący do przepisów czy programów. Przepisy w jednym i drugim modelu są takie same, no może poza jakimiś drobnymi różnicami. Sporo zmian jest jednak za to w przypadku dostępnych programów. W Monsieur Cuisine Smart mamy do dyspozycji tryby takie jak waga, ugniatanie, są własne ustawienia, mamy przypiekanie, gotowanie na parze, gotowanie jaj, jest sous vide, wolne gotowanie, fermentowanie, jest tryb turbo, miksowanie na purę, smoothie, gotowanie ryżu, podgrzewanie wody czy płukanie. W Monsieur Cuisine Connect mamy tylko trzy tryby i jest to ugniatanie, gotowanie na parze oraz przypiekanie. Oczywiście wszystkie tryby z nowego Lidlomixa możemy ręcznie ustawić sobie w starszym urządzeniu, jednak jest to niewątpliwie pewne urozmaicenie i ułatwienie dla użytkownika. W Monsieur Cuisine Smart widać także różnicę podczas szukania przepisów. Poza zwykłą lupą znajdziemy tutaj filtry i różne kategorie dań. Możemy z nich wybierać, no niestety nie są one może jeszcze w 100% dobrze doprecyzowane i czasami pojawiają się jeszcze jakieś błędy i niepoprawnie przypięte dania do konkretnych kategorii. Większe zmiany są natomiast w wyświetlaniu już przepisów. Na większym ekranie widać od razu więcej, a całość wydaje się bardziej przejrzysta. Ciekawym urozmaiceniem w Monsieur Cuisine Smart jest dodanie obrazków, animacji i filmów, które mają na celu ułatwienie przygotowywania posiłków. Pokazane jest chociażby, jak ugnieść ciasto, jak pokroić poszczególne składniki, czy w jakiej kolejności wkładać je do misy. Przepisów z takimi dodatkami na ten moment nie jest jeszcze zbyt wiele, pewnie z biegiem czasu baza będzie się tutaj zwiększała. Fajne jest też to, że w wielu przepisach od razu możemy skorzystać z opcji powielania porcji, możemy więc wybrać sobie, ile danej potrawy chcemy zrobić, a robot sam pokaże nam przeliczone nowo składniki. W nowym sprzęcie mamy też możliwość stworzenia harmonogramów gotowania, tworząc takie jadłospisy na każdy dzień tygodnia. Oprócz tego możemy udostępnić przepisy na Facebooka czy Twittera. Przejdźmy do działania w praktyce, a zacznijmy jednak od parametrów. Monsieur Cuisine Smart został wyposażony w silnik o mocy 1000 W i grzałkę z mocą grzania na poziomie 1050 W. Uzyskamy tu temperaturę od 37 do 130 stopni i prędkość obracania noża od 125 do 5500 obrotów na minutę. W Monsieur Cuisine Connect mamy nieco niższą moc silnika na poziomie 800 W, a grzałka ma 1000 W. Temperaturę uzyskamy dokładnie taką samą, nieco mniejszy jest jednak zakres liczby obrotów i tutaj będzie to od 120 do 5200 obrotów na minutę. Większa moc oczywiście sprawdzi się do wykonywania większych porcji i przykładowo w Monsieur Cuisine Connect możemy ugniatać do 500 gramów mąki, a w Monsieur Cuisine Smart jest to już 1 kg. Sprawdziłem to podczas świąt, robiąc piernika z całego kilograma mąki. Nowy Lidlomix dał sobie tutaj radę w 100%.
Przechodząc do działania, to zarówno Monsieur Cuisine Smart, jak i Monsieur Cuisine Connect wykonują różne potrawy niemal identycznie. Trudno tu dopatrzeć się jakichkolwiek różnic, korzystając z przepisów dostępnych w systemie. Mimo większej mocy nowego robota jest ona tutaj praktycznie niezauważalna. Sprawdziłem w obu urządzeniach kilka przepisów i kilka ręcznych ustawień. Przygotowanie jabłecznika w obu robotach zakończyło się takim samym efektem, oba ciasta wyszły przepyszne i nie mam tutaj jakichkolwiek zastrzeżeń. Na obiad sprawdziłem chociażby na dwóch garnkach, jak wypadnie pierś kurczaka i makaron w sosie pomidorowo-śmietanowym z boczkiem i pieczarkami. No i tutaj efekt też był identyczny, nie zauważyłem żadnej różnicy, wszystko tak samo ugotowane, ta sama konsystencja, nawet taka sama temperatura. A jak już mowa o temperaturze, to jak wypadają grzałki? Ustawiając w obu sprzętach temperaturę 100 stopni i wlewając litr wody, czas potrzebny na zagotowanie był bardzo podobny. A nawet muszę zauważyć, że wygrał starszy model. W przypadku ustawienia gotowania na parze minimalnie szybciej wodę zagotował Monsieur Cuisine Smart, jednak ta różnica to dosłownie kilkanaście sekund. Gotowanie na parze w obu przypadkach przyniosło takie same efekty. 25-minutowe działanie sprawiło, że marchewka i kalafior w obu urządzeniach były miękkie. Jedyną różnicę, jaką zauważyłem, to patrząc po wydobywającą się parę wodną, można dostrzec, że nowszy sprzęt gotuje wodę tak jakby w sposób ciągły, przez co para wydobywa się równomiernie z misy. Monsieur Cuisine Connect robi takie kilkusekundowe przerwy pomiędzy włączeniem grzałki, co może być teoretycznie bardziej ekonomicznie, szczególnie że efekty były tutaj identyczne. No dobra, było gotowanie, a jak roboty sprawdzają się przy czymś mroźnym, na przykład przy kruszeniu lodu? W obu modelach w trybie turbo lód kruszy się dosłownie w kilka sekund, jest on wtedy drobny, jednak no oczywiście jego drobność zależy też od długości pracy robota. Sprawdziłem też ścieranie owoców na smoothie. Ustawiłem dokładnie takie same ustawienia w obu urządzeniach, czyli 40 sekund i obroty 8. Owoce w jednym i drugim sprzęcie starły się bardzo podobnie, uzyskając naprawdę gładki napój. Tak więc podczas gotowania, przygotowywania jakichkolwiek posiłków nie znajdziemy tutaj praktycznie żadnych różnic. Najwięcej zmian chyba jednak zauważyć można przy wadze. W Monsieur Cuisine Smart mamy nieco szybciej reagującą wagę na dodawanie produktów, cyferki zmieniają się trochę płynniej, co może ułatwić dodawanie składników podczas gotowania. Jedynie czego nie rozumiem, to tego, że tryb wagi aktywuje się dopiero po otwarciu pokrywy misy. W starszym modelu czegoś takiego nie było, więc można było na misy postawić sobie na przykład miskę i po wytarowaniu dodawać jakieś składniki. Tutaj jest już to nieco utrudnione. Dodam jeszcze, że obie wagi mają udźwig do 5 kg i ważą z dokładnością do 5 gramów. Podsumowując, Monsieur Cuisine Connect od dłuższego czasu jest dostępny na polskim rynku. Z kolei Monsieur Cuisine Smart do tej pory jest dostępny tylko we Francji. Cena teoretycznie jest bardzo podobna, jednak problemy z dostępnością także tego starszego modelu w sklepach, gdzie naprawdę trzeba wręcz na niego polować, oraz ceny ustalone przez pośredników sprawiają, że trudno jednoznacznie mówić o cenie.
Czy warto czekać, aż Monsieur Cuisine Smart pojawi się w Polsce, a może warto sprowadzić go z Francji lub kupić od pośrednika? No zależy, jak bardzo chcecie już mieć taki sprzęt. Dalej bowiem nie wiadomo, kiedy rozpocznie się sprzedaż w naszym kraju, trudno też stwierdzić, jaka będzie cena, dostępność, kiedy pojawi się aplikacja w języku polskim, więc no takie trochę wróżenie z fusów. Stojąc jednak przed dylematem, czy wybrać Monsieur Cuisine Smart czy Monsieur Cuisine Connect, to którego robota wybrać? No osobiście poszedłbym już w nowszy model. Co prawda to praktycznie te same sprzęty, a główne różnice dotyczą oprogramowania, jednak dzięki temu prawdopodobnie Monsieur Cuisine Smart będzie dłużej wspierany, za jakiś czas może pojawią się przepisy wyłącznie na nowszy model, do tego wygodnym dodatkiem jest ta rączka do trzymania misy jedną ręką. No okej, w starszym modelu też możemy mieć taką rączkę, chociażby drukując na drukarce 3D. Widziałem kilka takich aukcji, jednak no osobiście nie mam pewności, jak to się sprawdza na co dzień. A co w przypadku, jeśli macie już Monsieur Cuisine Connect, czy warto wymienić go na Monsieur Cuisine Smart? Osobiście myślę, że raczej nie. To przecież te same sprzęty robiące dokładnie tak samo te potrawy, efekty są naprawdę identyczne. Według mnie niepotrzebnie wydawać drugi raz pieniądze na niemal taki sam produkt, chyba że faktycznie zależy Wam na większej mocy, szczególnie pod względem większej ilości mąki, jaką możemy jednocześnie ugniatać. Dodatkowo na pewno może przekonywać ta rączka, większy ekran czy dodatkowe funkcje łącząc z aplikacją czy asystentem Google. Jednak no już to sami musicie odpowiedzieć na pytanie, czy te zmiany Was przekonują i faktycznie ich potrzebujecie. Na pewno Monsieur Cuisine Smart jest lepszym sprzętem, ale na ten moment trudno stwierdzić, czy będzie bardziej opłacalny. Kluczowym elementem, którego brakuje na ten moment, jest to, ile on po prostu będzie kosztował. Wszystko bowiem zależy, za ile będziecie mogli kupić jednego czy drugiego robota, jakie będą różnice w cenie po wprowadzeniu nowszej wersji, no bo obecnie sprowadzając przez pośredników, przebitka jest dość spora. A co wy myślicie o tych robotach, który z nich wy byście wybrali? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Jeśli macie jeszcze do mnie jakiekolwiek pytania na temat tych sprzętów, śmiało piszcie w komentarzach. Zachęcam również do zapoznania się z pisemną wersją na oiot.pl, gdzie znajdziecie nie tylko ten test, ale także sporo innych ciekawostek na temat internetu rzeczy. A tymczasem dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!